Witam serdecznie, kochani. Kolejne rozdziały listu Pawła do Galacjan. Kochani, przeczytam teraz 3 i 4. Myślałem w wcześniejszym nagraniu, że zrobię 3, ale wystarczy, myślę, że 2 na początek, żeby po 10 minut tak było, abyśmy mogli to w pełni zrozumieć. Kochani, błogosławię was, ci, co jeszcze tak naprawdę nie znają listów do Galacjan. Jest to w sumie jeden z najmocniejszych listów, który tak naprawdę pokazuje, żeby nie łączyć zakonu z łaską naszego Pana Jezusa Chrystusa. Więc kochani, chciałbym, żeby każdy to zrozumiał, bo są takie czasy, że ludzie mieszają to wszystko, a Słowo Boże jasno mówi, kiedy mamy otwarte serce przed naszym Panem Jezusem, przed Duchem Świętym, On nam wszystko objawia, kochani. Więc kochani, proszę was, abyście posłuchali, co Słowo Boże mówi na temat właśnie zakonu i łaski wiary w liście Pawła do Galacjan. Kochani, to jest trzeci rozdział. Po dwa będę tutaj robił, żeby nie za długo. Na początek ciężko, ktoś to jeszcze nie zna tematu Słowa Bożego. To więc po troszku, kilka minut zostawić sobie, za jakiś czas oglądać następny. Panie Jezu, odbierz sobie w tym wszystkim chwałę. Dziękuję Ci za tych ludzi, którzy będą to oglądać, aby było to zbudowaniem dla wszystkich i tych początkujących, i tych, którzy są już długo w Bogu i jeszcze nie zrozumieli Twojej łaski. Amen. Wiara, a nie zakon podstawą poznania Boga. Wow, kochani. To jest trzeci rozdział, kochani. O nierozumni Galacjanie. Słuchajcie, to jest naprawdę mocne, mocne i naprawdę będzie was to przebudzało. Ja już się cieszę, że mogę czytać. Synuś z boku jest tutaj, mówię do synusia: synuś, mogę nagrywać? On mówi: tak, tato. Więc nagrywam, kochani, niesamowicie to buduje, kiedy czytamy Słowo Boże, kiedy Bóg objawia sam przez Ducha Świętego, bez jakiegoś mieszanek, jak to się mówi, setki nauczycieli, a tak naprawdę jest jeden najważniejszy, Pan Jezus Chrystus, kiedy sami czytamy i prosimy Boga o objawienie tego, co tutaj czytamy. Któż was omamił? Was, przed których oczami został wymalowany obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Wow. Chcę dowiedzieć się od was tego jednego. Czy przez uczynki zakonu otrzymaliście ducha? Czy przez słuchanie z wiarą? Wow. Czy aż tak nierozumni jesteście? Rozpoczęliście w duchu, zobaczcie, rozpoczęliście w duchu. To jest niesamowite, kochani. Rozpoczęliście w duchu. <laughs> A teraz na ciele kończycie. Wow, kochani. Słyszycie to? W duchu przyjęli z wiarą, a później zaczęli w ciele znowu coś robić po swojemu, próbowali uczynkami podobać się Bogu. To jest w ogóle, przepraszam, kochani, bo coś mi nos swędzi. Czy daremne było tak liczne wasze doznania? Rzeczywiście byłyby daremne.
Czy ten, który daje wam ducha i dokonuje wśród was cudów, czyni to na podstawie uczynków zakonu? Kochani, słuchajcie, co to jest napisane. To jest niesamowite. Czy na podstawie słuchania z wiarą? Tak Abraham uwierzył Bogu i poczytano mu to ku usprawiedliwieniu. Z tego możecie poznać, że ci, którzy są z wiary, są synami Abrahama. Z wiary, kochani. Nie z jakichś uczynków, nie z starego zakonu, tylko z wiary. Kochani, czytajmy to, naprawdę czytajmy, rozważajmy, niech nas Bóg pobudza. A pismo, które przewidziało, że Bóg z wiary usprawiedliwia pogan, uprzednio zapowiedziało Abrahamowi: w tobie będą błogosławione wszystkie narody. Tak więc ci, którzy są ludźmi wiary, dostępują błogosławieństwa z wierzącym Abrahamem. Wow, kochani. Abraham, kochani, kto nie wie, ze Starego Testamentu mąż Boży, który przez wiarę uwierzył Bogu. Przez wiarę, kochani. Bo wszyscy, którzy polegają na uczynkach zakonu, są pod przekleństwem. Zobaczcie, są pod przekleństwem. I często mi ludzie mówią o tych rzeczach starych i ja mówię, no sami na siebie przekleństwo dają. To nie są żarty, kochani. Ja nie robię te nagrania, żeby sobie tutaj, wiecie, coś tam opowiadać, tylko ostrzec i żebyśmy się zagłębili w to, co tu Słowo Boże mówi, bo to nie są żarty, to jest coś poważnego, kochani. <clears throat> Wow. Napisano bowiem, przeklęty każdy, kto nie wytrwa w pełnieniu wszystkiego, co jest napisane w Księdze Zakonu. Kochani, rozumiecie, co tu jest napisane? Jak nie przestrzegacie wszystkich przykazań, niektórzy z ludzi, no niektórzy z was, którzy będziecie to oglądać, przykazań 10 spełniają, a tam jest 613 czy 16, nie do końca nie pamiętam, ile tam tych przykazań było. Ja sobie to gdzieś zapisałem tu, kochani, i zaznaczyłem, ile tych przykazań jest. To nie są żarty, kochani, to nie są żarty. Jednego wystarczy nieprzykazania nie będziesz robił i już jesteś na odejściu od Pana Jezusa. Nie możesz. Wypadasz z łaski, kochany człowieku, kochany bracie, siostro, którzy chodzicie z Panem Jezusem. Kochani, musiałbym to sprawdzić. Wszystkie przykazania trzeba przestrzegać. Więc Pan tutaj z łaski, to jest dar. To nie jest, kochani, z uczynków. Musimy czytać ten list do Pawła do Galacjan. Zachęcam do niego, żebyście sami przeczytali, żebyście sami czytali, kochani. Wtedy wam Bóg wszystko objawi. Jak macie gorące serce dla Pana, kiedy jesteście pełni miłości, kiedy naprawdę chcecie zrozumieć Boży porządek, to czytajmy to ze zrozumieniem, ale prośmy o to Ducha Świętego sami. Nie zrozumiemy tego. I często widzę, wiele kościołów prowadzi na zwiedzenie ludzi przez to, że mieszają wszystko razem i nie da rady tak żyć. I ludzie się potępiają, nie są w wolności, nie radują się, nie cieszą się, tylko muszą coś przestrzegać. Nie jedz tego, nie rób to, ten dzień taki, tutaj muszę zrobić to, a tamto. Kochani, tego się nie da zrobić. Tego się nie da zrobić.
Wow. A że przez zakon nikt nie zostaje usprawiedliwiony przed Bogiem, to rzecz oczywista, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Wow, kochani, zobaczcie, jakie to są pełne mądrości słowa. I bardzo dużo ludzi się w tym gubi, bardzo dużo. Ale dziękuję Bogu, że mogłem to zrozumieć i teraz tym się dzielić, kochani. Zakon zaś nie jest z wiary, ale kto go wypełni, przez żyć będzie, przezeń żyć będzie. Chrystus wykupił nas od przekleństwa. Zobaczcie, Chrystus wykupił nas. Więc Chrystus wszystko wypełnił. Wypełnił. Wow. Wykupił nas od przekleństwa zakonu. Ktoś powie, jak? Przekleństwo, zakon, to ja nie mam robić tego zakonu? No nie masz, kochany, robić. To było pokazane nam, że nie damy rady. To było zakon był dla przestrzegania, żeby był objawiony, co to jest grzech. Musimy to, kochani, zrozumieć. Przepraszam, że tak mówię poważnie, ale to naprawdę nie są żarty. To jest pokazanie nam stary zakon, że nie wytrwamy w tym. Najświętszy człowiek w tamtych czasach nie mógł wypełniać tego. Nie mógł, tylko sam Pan Jezus mógł to wypełnić. Sam Pan Jezus, kochani. Jeszcze raz. 13. Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem, gdyż napisano: przeklęty każdy, kto zawisł na drzewie. Aby błogosławieństwo Abrahamowe przeszło na pogan w Jezusie Chrystusie, my zaś, abyśmy obiecanego ducha otrzymali przez wiarę. Bracia, przytoczę przykład ze stosunków ludzkich. Nawet uprawomocnionego testamentu jakiegoś człowieka nikt nie obala, ani do niego nic nie dodaje. Otóż obietnice dane były Abrahamowi i potomkowi jego. Pismo nie mówi i potomkom. Słyszycie, co jest napisane? Jako o wielu, lecz jako o jednym. I potomkowi twemu, a tym jest Chrystus. Jednemu potomkowi daje tylko to, żeby w niego wierzyć. Rozumiecie, o co chodzi? Wow. Obietnica na niego. Wow. Abraham był tym zapowiedzią Chrystusa. On będzie następny. Jeden potomek, który wszystko na siebie weźmie. Kochani, to jest naprawdę niesamowite. To jest niesamowite słowo, kochani. Wow. Powiadam więc to. Testamentu uprzednio przed Boga uprawomocnionego nie unieważnia zakon, który został nadany 430 lat później, tak żeby obietnica była unicestwiona. Unicestwiona. Wow. Jeśli bowiem dziedzictwo wywodzi się z zakonu, to już nie z obietnicy. Zobaczcie.
Bóg zaś obdarzył nim łaskawie Abrahama przez obietnicę. Łam. Kochani, i jest napisane w 19, czym jest zakon. Kochani, wszystko jest napisane. Jak czegoś nie wiecie, wchodźcie. Może na początku tego nie będziecie rozumieć, ale z czasem, wiecie, też ile mogę, to wam to omawiam, rozważam, żeby zrozumieć, bo tak samo każdego dnia głębokości wchodzą, kochani. Dlatego działajcie w Słowie Bożym, abyście zrozumieli, żeby nie mieszać tego wszystkiego, bo się pogubicie. Bo się pogubicie. Czym więc jest zakon? Został on dodany, co wam mówiłem wcześniej? Co wam wcześniej mówiłem? Z powodu przestępstw, aż do przyjścia potomka, którego dotyczy obietnica, a został on dany przez aniołów do rąk pośrednika. Pośrednika zaś nie ma, gdzie chodzi o jednego, a Bóg jest jeden. Czy więc zakon jest przeciw obietnicom Bożym? Bynajmniej. Gdyby bowiem został nadany zakon, który może ożywić usprawiedliwienie, byłoby istotne zakonu. Zobaczcie. Lecz Pismo głosi, że wszystko poddane jest grzechowi. Wow. Aby to, co było obiecane, dane było na podstawie wiary w Jezusa Chrystusa. Tym, którzy wierzą. Kochani, zobaczcie, to jest o to, że w zakonie nic nie zrobimy. To nie było żywe, to było przestrzeganie cielesne. Zanim zaś przyszła wiara, byliśmy wspólnie zamknięci i trzymani pod strażą zakonu. Wiecie, cieleśnie. Dopóki wiara nie została objawiona. Tak więc zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa. Zobaczcie. To jest niesamowite. Kochany, uważaj, żeby nie spadło, synuś. Uważaj, żeby nie spadło, nie pociągnij, dobrze? To jest niesamowite, kochani. Naprawdę. Dopóki wiara nie została objawiona. Tak więc zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa, abyśmy z wiary zostali usprawiedliwieni. Wow, kochani. Skutek wiary, synostwo Boże. A gdy przyszła wiara, już nie jesteśmy pod opieką przewodnika. Albowiem wszyscy jesteście synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, cały czas Jezus Chrystus. Często ludzie... Jezus Chrystus plus. Tak ostatnio czytałem, że ludzie dodają Jezus i jeszcze coś. Kochani, to jest niesamowite. Bo wszyscy, którzy zostaliście w Chrystusie ochrzczeni, przeoblekliście się w Chrystusa. Nie masz Żyda ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wszyscy jedno jesteście w Jezusie Chrystusie. Kochani, jesteśmy równi wszyscy. Jesteśmy równi w Jezusie Chrystusie, kochani, to jest niesamowite. Razem szanujemy, działamy i wszyscy możemy być napełnieni wiarą przez Jezusa Chrystusa. A jeśli jesteście Chrystusowi, wtedy jesteście potomkami Abrahama, dziedzicami według obietnicy. Obiecane było. Synostwo Boże przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Wow, kochani, czwarty rozdział. A mówię, dopóki dziedzic jest dziecięciem, niczym się nie różni od niewolnika.
Chociaż jest Panem wszystkiego, wow, ale jest pod nadzorem opiekunów i rządców aż do czasu wyznaczonego przez Ojca. Podobnie i my, gdy byliśmy dziećmi, byliśmy poddani w niewolę żywiołów tego świata. Lecz gdy nadeszło wypełnienie czasu, zesłał Bóg Syna swego, który się narodził z niewiasty i podlegał zakonowi, aby wykupił tych, którzy byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. Wow, kochani, niesamowite. A ponieważ jesteśmy synami, przeto Bóg zesłał Ducha swego do serc waszych, wołając Abba, Ojcze. Tak więc już nie jesteśmy niewolnikiem, lecz synem. A jeśli synem, to i dziedzicem przez Boga. Kochani, niesamowite. Paweł gani Galacjan za odejście z drogi wiary. Wow, kochani, musimy się zastanowić. Kochany bracie, siostro, kochany człowieku, będziesz widział wiele rzeczy, będziesz miał zamieszanie. Czytaj Słowo Boże. Czytaj. Czytaj Słowo. Bo wiele kościołów będzie robiło zamieszanie. Ja wiem, dlatego teraz przestrzegam w tym nagraniu, abyśmy czytali Słowo Boże, abyśmy prosili Boga o wsparcie, o ochronę, o ludzi, którzy są w pełnej wierze, w pełnej Ducha Świętego, w pełnej miłości, w pełnej radości, w pełnego zrozumienia, kochani, abyśmy wiedzieli, że Pan Bóg będzie nas wspierał. Nie wszystko będziemy wiedzieć, ale będziemy napełnieni Jego tak naprawdę słowem, kiedy sami będziemy czytać. Ja fajnie kogoś posłuchać, super, mnie też słuchać, ale sprawdź to w Słowie Bożym. Wszystko, co czytam, aby Pan Tobie to objawił przez czytanie. Fajnie się słucha, tak jak mówię, za każdym razem będę mówił, super się słucha, ale my mamy sami z Panem Bogiem mieć relację. Bo Pan chce z Tobą posiedzieć sobie, nie z Marcinem, ale z Tobą chce posiedzieć. Z Tobą chcę posiedzieć i z Tobą porozważać. Tak jak ja to robię często i mówię, Panie Boże, daj mi objawić, żebym ja mógł opowiedzieć, żeby teraz zachęcić Ciebie, gdy to oglądasz, abyś mógł z Panem Bogiem posiedzieć i porozważać. Kochani, lecz dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury bogami nie są. Teraz jednak, kiedy poznaliście Boga, a raczej kiedy zostaliście przez Boga poznani, czemu znowu zwracacie do słabych i nędznych żywiołów, któremu ponownie jak dawniej służyć chcecie? Zachowujecie dni, miesiące i pory roku i lata. Boję się, że może nadmiernie mozoliłem się nad wami, zobaczcie. Proszę was, bracia, bądźcie tacy jak ja, gdyż i ja jestem taki jak wy. W niczym mnie nie skrzywdziliście. Wiecie przecież, że z powodu choroby ciała zwiastowałem wam pierwszym razem Ewangelię. I chociaż stan mój był cielesny, wystawił was na próbę, to jednak nie wzgardziliście mną, ani nie plunęliście na mnie, ale mnie przyjęliście jako anioła Bożego, jak Chrystusa Jezusa. Piękne to jest słowo. Cóż się wtedy stało z tą waszą szczęśliwością? Albowiem daję wam świadectwo, że gdyby to było możliwe, wyłupilibyście sobie oczy i mnie oddali. Czy stałem się nieprzyjacielem waszym, dlatego że wam prawdę mówię? Gorliwie o was zabiegają, ale nie w dobrych zamiarach, bo chcą was odłączyć, abyście wy o nich zabiegali. A dobra to rzecz wasza zawsze Dobra to rzecz zawsze zabiegać gorliwie o dobrą sprawę, a nie tylko wtedy, gdy jestem pośród was obecny. Dzieci moje, znowu w boleści was rodzę, dopóki Chrystus nie będzie ukształtowany w was. Zobaczcie, ukształtowany w was. To jest niesamowite. A chciałbym już teraz być u was i odmienić głos mój, ponieważ jestem, gdy o was chodzi, w rozterce. Kochani, 21. Dwaj synowie. Powiedzcie mi wy, którzy chcecie być pod zakonem, czy nie słyszycie, co zakon mówi? Zobaczcie, wow. Napisane jest bowiem, że Abraham miał dwóch synów. Słuchajcie, to jest dosyć mocne. Możecie tego nie wszyscy zrozumieć, ale jak będziecie czytać, Pan da wam zrozumieć. Ja to zrozumiałem i mam nadzieję, że to jak wyłożę w prosty, zrozumiały sposób. Jednego z niewolnicy, a drugiego z wolnej. Lecz ten, który był z niewolnicy, według ciała się urodził. Ten zaś kroczył, był z wolnej na podstawie obietnicy. Bóg obiecał czegoś, a tamto niewolnica, to był, kochani, to był ze Starego Testamentu. Czytamy dalej, kochani, zaraz powiem. A to jest powiedziane obrazowo. Obrazowo. Oznaczają one dwa przymierza. Jedno z góry Synaj, które rodzi w niewolę, a jest nim Hagar, to była niewolnica Abrahama i Sary, kochani. Hagar jest to góra Synaj w Arabii, kochani. To jest, no wiecie, to jest obrazowo. Opowiada ona o teraźniejszemu Jeruzalem, gdyż jest w niewoli razem z dziećmi swymi. Jeruzalem zaś, które jest w górze, jest wolne i ono jest matką naszą. Wow. Jest bowiem napisane: raduj się niepłodna, która nie rodzisz, wydaj okrzyk radości i wesel się głośno, ty, która znasz bólów porodowych, bo więcej dzieci ma opuszczona niż ta, która ma męża. Wy zaś, bracia, podobnie jak Izaak, dziećmi obietnicy jesteście, kochani. Lecz jak ognis, chodzi o Izaaka, że Pan obiecał mu syna, kochani. Lecz jak ogniś ten, który się według ciała narodził, prześladował urodzonego według ducha, taki teraz. Lecz co mówi Pismo? Wypędź niewolnicę i syna jej, nie będzie bowiem dziedziczył syna niewolnicy i syn wolnej. Przeto, bracia, nie jesteśmy dziećmi niewolnicy, lecz wolnej. Kochani, i teraz, bo to jest koniec, już będę kończył, żeby nie za długo, bo już widzę 17 minut. Chodzi o to tutaj, że było z obietnicy, Pan coś obiecał, ale Sara obiecała, powiedziała, że nie będzie miała dziecka, nie uwierzyli Bogu i z niewolnicy Abraham się z nią połączył i mieli syna po prostu z niewolnicy. Nieobiecane. Więc musiał wygonić tego syna i tą matkę tego syna, tą co przespał się Abraham, bo Bóg to, co obiecał, Sara urodziła syna z obietnicy Boga. Tak samo, mam nadzieję, że to dobrze wytłumaczyłem, kochani. Uczę się tak samo.
Tak samo Bóg obiecał przez Abrahama Jezusa Chrystusa i ludzie poszli za tym zakonem, który jest nie do spełnienia, ale obiecany był Chrystus i w Chrystusie jest prawda. Zrozumieli? <laughs> Mam nadzieję, że zrozumieli. Jak coś nie, to piszcie, kochani. Macie moje tam namiary, większość. Marcin Kuźma na Facebooku. Więc, kochani, wypisujcie, bo naprawdę ja to rozumiem, nie? Mam nadzieję, że to jest zrozumiane. Coś, co Pan przedstawił, tak jakby niecierpliwi. Ludzie są niecierpliwi. Bóg coś obiecuje, a ty robisz coś po swojemu i później jest babol. Ale Bóg to wypełni. Tak samo tutaj. Bóg obiecał Chrystusa, a oni poszli za tym, co stare i nie chcieli w ogóle wziąć to, co Bóg obiecał. Rozumiecie? To myślę, że to proste i na temat. Kochani, błogosławię was. Będą następne kolejne, piąty i szósty. Cały list przeczytamy. Cieszę się, że mogłem nagrać to i czekamy do kolejnego, aby tutaj rozpalić waszą wiarę. Do następnego. Pa, pa!